Szanowni Państwo, politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego chyba chcą naprawdę swoją partię doprowadzić na skraj albo do całkowitego upadku. No, moi drodzy. Pamiętacie, w ubiegłym roku była taka konserwatywna koalicja w Sejmie P S L, Konfederacja, PiS. Blokowano projekty ustaw o związkach partnerskich, penalizację i dekryminalizację aborcji. No ale w tym roku Władysław Kosiniak-Kamysz, który ewidentnie chce się przypodobać elektoratowi Lewicy, może Donaldowi Tuskowi, elektoratowi Koalicji Obywatelskiej, idzie po skręt w lewą stronę. I to tak naprawdę. Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz zapowiedział, że ustawa o związkach partnerskich zostanie uchwalona w najbliższych tygodniach. I mówi tak w rozmowie z dziennikiem Rzeczpospolita. Sprawę ustawy o związkach partnerskich sfinalizujemy w ciągu najbliższych tygodni. Do końca roku chcemy zamknąć wszystkie tematy światopoglądowe. Tak mówi Kosiniak-Kamysz. Dodał, że obok legalizacji związków partnerskich w planach rządu znalazły się także zmiany w prawie rozwodowym, mające ułatwić zakończenie małżeństwa. No i moi drodzy, wicepremier zapewnił, że rząd chce ułatwić życie ludziom i prowadzić konsultacje społeczne. Nie będziemy przeciwko ułatwieniom dla ludzi, dlatego też stawiamy na konsultacje społeczne. Super! I to wszystko oczywiście też po to się dzieje, żeby yy, utrudnić życie prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Czy on to zawetuje, czy podpisze? Nie wiadomo, tutaj nie chcemy się za pana prezydenta przecież wypowiadać. Z jednej strony, jeżeli nie podpisze, to pokaże, że nie jest prezydentem wszystkich Polaków. Taka zaraz będzie narracja. Jak podpisze, no to może być krytykowany przez prawą stronę. Trudna sprawa, PiS oraz kancelaria prezydenta muszą sobie odpowiedzieć na pytanie, co chcą zrobić. No i poczekajmy na tę decyzję.